ten tatuaż. Co żeś sobie wytatuowała? Ja widziałem tylko ten, widziałem tylko kawałek, ale nie widziałem całego. Co żeś sobie wytatuowała?
Smoka. Zajebisty jest.
Smoka?
No.
Ty to jesteś taka rasowa smoczyca, co?
Tak, tak, gdzieś weź.
Ty rasowa smoczyca, a Karolinka to jest rasowe czorcisko. <laughs> Opowiadaj, jak tam walentynki, jestem bardzo ciekawy.
Ale walentynki bardzo fajnie. Byłam na Bridget Jones. Upłakałam się, rozmazał mi się makijaż. Moja walentynka była w szoku. Upłakałam się, śmiałam na zmianę. Ale uwielbiam ten film po prostu, więc musiałam go obejrzeć. No i nic, potem dostałam czapkę i spacerowaliśmy w śniegu. No i walentynki
Co robiliście w śniegu?
spacerowaliśmy.
A to tak romantycznie.
No.
Cześć Martynka, hejka, cześć, widziałem nowego TikToka wrzuciła.
Bardzo romantycznie. A ty jak spędziłeś te walentynki z Karolinką?
Może z Karolinką, a może nie, a co, nie interesuj się.
Nie interesuje się.
Mam się plusować?
A opowiadaj, bo przecież wygraliśmy bitwę wtedy. Z Karolinką miałeś spędzać.
No spędziłem z Karolinką. Spędziłem z Karolinką, bo no właśnie, bo no bo chciałem z Karolinką spędzić. No i przegrałem bitwę z wami. <laughs> Nie no, żartuję, oczywiście to był żart, żebyście nie mówili, że mam głupie żarty. Nie, nie, no spędziłem z Karolinką. Dałem jej prezent.